Dobra, jedziemy dalej może. No i co się, co, co się działo dalej? No, strony się zgłosiły, ze setka, z tych, z tej setki wybrałem z dwieście prawie, trzysta w zasadzie. No i w zasadzie jak miałem reklamodawcę turystycznego, no to patrzyłem listę tych stron, która jest o turystyce, no to buch, sponsorujemy, nie? I była jedna taka firma, kojarzycie ściąga kropka p l? To nie chodzi o tą stronę, bo ściąga powstała tak z, no, rok później gdzieś, ale tego typu stronę, o, w ten sposób. Czyli był jakiś człowiek, który sobie zbudował stronę internetową, gdzie tam ludzie sobie wyrzu- wrzucali swoje wypracowania, żeby się inni z tym dzielili. Jakieś forum tam było, jakiś tam content. Stworzył sobie to we wrześniu, ja z nim gdzieś koło stycznia podpisałem, znaczy do, umówiliśmy się na gadu-gadu, że mu będę płacił za reklamę, on tam umieści reklamę, bo akurat takiego reklamodawcę miałem. Umówiłem się z nim gdzieś w styczniu, a on w marcu mówi: Kamil, słuchaj, ja chcę rezygnować z tej reklamy. Ja się pytam, no dlaczego? No bo mam za dużą oglądalność na serwisie. <laughs> A to jakiś problem? I rzeczywiście miał chłopak problem. Problem polegał na tym, jak nasza klasa. To wszystko wolno chodziło. Bo miał jakiegoś sponsora. Miał jakiegoś sponsora, co mu dał serwer, ale jego serwis tak urósł, że przeciążał ten serwer i wszystkich co by, osoby, co były na tamtym serwerze, też im strony nie chodziły. Bo to był akurat okres matur, marzec, kwiecień, tak? I wszyscy szukali ściąg po prostu na maturę. A kto wie, jak stara matura wyglądała? A trochę osób tu widzę tak, tak po twarzach, że wie, jak stara matura wyglądała? No dokładnie. E, więc no przeciążenie było, no i ci, co dawali mu serwer, powiedzieli: słuchaj facet, albo nam zapłacisz za serwer, kupimy ci nową maszynę, albo sorry, masz tydzień na przeniesienie się, zamknięcie, no zrób coś z tym, no nie możemy cię trzymać, zacięcy w pasie jesteśmy po prostu, nie? No i chłopak postanowił to zamknąć. No tak, chłopak postanowił to zamknąć. No to ja postanowiłem to otworzyć, nie? Domena straciła ważność, kupiłem domenę. I miałem bardzo popularny serwis ze, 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 ze ściągami, z contentem na, na zasadzie kopiuj ta i wklejaj ta. No i coś, co się dalej działo? No dalej się działo w ten sposób, że sobie przyuważyłem statystyki za kwiecień i mi wyszło, że statystyczna osoba, statystyczny I D user unikalny, czy cokolwiek wtedy to się nazywało, prawie osiemdziesiąt minut spędza w miesiącu na stronie internetowej. osiemdziesiąt minut w miesiącu statystycznie, czyli ktoś spędził pięć minut, a ktoś spędził trzy godziny, nie?
Po cenach telekomunikacji to dawało od dziewięciu, no nie, no, no może siedem i pół do trzynastu złotych pieniędzy. Statystyczny user musiał tyle zapłacić telekomunikacji, żeby oglądać stronę. Oglądanie tej strony polegało na zasadzie <clears throat> otwierasz listę, listę tematów, prawy otwórz, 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 a później prawy zapisz jako, zapisz jako, zapisz jako, żeby to były te ściągi na twardym dysku, tak? Ja sobie wymyśliłem, że zawartość serwisu skopiuję na płytę C D i będę płytę C D o piętnaście złotych handlował. No to mówię, po dwóch miesiącach się ludziom zwróci. A przecież cztery lata liceum jest, nie? No i taką płytę C D zrobiłem. Przez całe wakacje nad nią pracowałem. Ale wyszła bardzo fajna płyta. No i we wrześniu rzuciłem we wrześniu rzuciłem formularz do, do zamówienia tej płyty. No sądziłem, że jest dziesięć płyt sprzeda we wrześniu, może dwadzieścia. No sprzedało się sto pięćdziesiąt gdzieś. Po piętnaście złotych, za, za cztery złote koszty produkcji, no to miałem tysiąc pięćset złotych. No to bardzo fajne pieniądze. Tylko miałem problem, jak te płyty wyprodukować. To był wtedy problem. Nagrywarkę miałem Yamaha. Bardzo dobra firma. Tylko te stare nagrywarki miały, <laughs> znaczy, że, że nagrywała razy dwa, no to tam wiecie. No. Miał ten problem, że te nagrywarki, że jak się płyta nagrywała, to nie można było pracować na komputerze, bo nagrywarki nie były w taki system burn-proof zaopatrzone. Jak się w zasadzie szybciej myszką ruszyło, to się płyta psuła. Kojarzycie ten stary sprzęt? Chyba nie kilka osób. No. Więc komputer z tą nagrywarką, żeby nadążyć nagrywać płyty, musiał pięć godzin dziennie pracować. A ja w międzyczasie tak, magazyn robiłem, handlowałem reklamą, robiłem strony internetowe. No to już mi czasu brakowało, gdzie tam pięć godzin dziennie odstąpię komputer, no lipa była straszna. No to poszukałem w internecie drukarni płyty C D D V D. No to chcieli dwa tysiące sztuk, trzy tysiące sztuk od razu, żebym im z góry jeszcze zapłacił. No ja skąd ja kasę wezmę, nie? No i co? No co, trzeba było to jakoś produkować, no to jak? No, no nagrywarka tysiąc pięćset czterdzieści złotych razy dwa. Tak? Jeden komputer, jedna nagrywarka, no to już masz siedem tysięcy złotych, no to wiesz. <laughs> To, to wcale nie jest rozwiązanie. Ale do tego, do tego sobie dążyłem, że mówię, kupię drugi komputer, to tak siedem tysięcy, to musiałbym ile? Trzy miesiące. To mówię, po trzech miesiącach sobie uzbieram, kupię drugi komputer, już będę miał luz. Mama może trochę dołoży, czy, czy, czy coś tak rzeczywiście planowałem. Ale pierwsze co zrobiłem, to podniosłem cenę. Tak? Nie czytałem jeszcze Bastiata, ani Misesa, ani nic takiego, ale tak jakoś wydedukowałem, że... Znaczy dużo książek, wtedy już byłem z dwieście trzysta książek do przodu, więc, więc jest okej.
Yy, wydedukowałem, że jak dużo ludzi kupuje, a ja nie nadążam produkować, to podniosę cenę. No i tak dwadzieścia złotych, dwadzieścia pięć, w końcu dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt stanęło. Nie pomogło. No w październiku się czterysta płyt sprzedało. Znaczy pewnie pomogło, tak to by się sprzedało tysiąc, nie? Ale tak, bo po prostu oglądalność w październiku jest wyższa niż we wrześniu, no bo to we wrześniu są lekcje organizacyjne, tak? Nie ma klasówek, to jest normalne. No to mówię, w październik widziałem tą dynamikę, ja, ja, ta sprzedaż jak rosła, tak? No czterysta płyt, wyobraźcie sobie, po dwadzieścia pięć złotych na czysto, no to już są ładne pieniądze, nie? A dynamika, no już nawet we wrześniu była, była zauważalna. Zwłaszcza, że ja widziałem statystyki odwiedzin za październik, grudzień, marzec tamtego roku. No to sobie porównałem statystyki, jak, jak, jaka będzie sprzedaż. Jak ja to wydedukowałem? No to wydedukowałem tak, że sobie zaoszczędzę trochę pieniądze, kupię drugi komputer, a tymczasowo będę nagrywał płyty w nocy. No bo w nocy jest komputer wyłączony i budzik co czterdzieści cztery minuty. Napisałem sobie taki program, co sto czterdzieści cztery minuty Winampa wypuszcza. Yy, więc yy, przeważnie mnie budził ten Fuel Metalliki. No tam jest taki fajny wstęp. Potem, potem, potem Children of Bodom. To już takie <laughs> ba-, ba-, bardziej budzące. Słuchajcie, nie, nawet wychowawczyni się mnie spytała, czy u mnie w domu wszystko w porządku. Ja nie przychodziłem do szkoły, spałem na lekcjach, jak, jak, jakbym żulem był i chlał wódę non stop. Ale nagrywałem te płyty, wysyłałem.